Jak to jest, że jak do Polski przychodzą wielkie koncerny i mówią, zbudujemy fabrykę pralek albo centrum wysyłkowe, albo będziemy samochody tu skręcać, będziemy koła dokręcać, to wtedy spoko, dajmy im ziemię za darmo, preferencyjne warunki, opodatkowanie niższe, dotacje, wszystko im dajmy, bo to są zagraniczne wielkie firmy. Wow, jak super, że taka znana marka pojawi się pod Wrocławiem, czy pod Lublinem, czy wszystko jedno gdzie. Ale jak mamy stworzyć coś strategicznego i własnego, to je, jak tak można, niech najpierw zbudują fabrykę. Gdzie tu logika? Wybucha dobrze ukrywany dotąd skandal. czternaście miliardów złotych, czternaście miliardów, czternaście, czternaście miliardów złotych. Ale jeden z akapitów na Onecie daje nam odpowiedź, na czym polega skandal. Uwaga! Do Departamentu Polityki Zbrojeniowej M O N zaczynają zgłaszać się zbrojeniowe firmy, których oferty, pomimo spełniania stawianych w programie N R A kryteriów i dysponowaniu lepszymi niż polska amunicja warunkami mogącymi przyspieszyć produkcję amunicji sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, zostały wykluczone z postępowań prowadzonych przez Komitet Sterujący. Może więc chodzi o firmy zagraniczne. Może chodzi o firmy niemieckie, które chciałyby dla nas taką amunicję produkować. Głupio coś takiego byłoby zasugerować, że mogłoby chodzić o firmę niemiecką. Byłoby to aż nieprzyzwoite. Nieprzyzwoite, ale czy zaskakujące? Albo nie mieszczące się w głowie? W tym problem ma Onet, że nie te firmy wygrały. Tak mi się wydaje, bo co innego mogłoby być pretekstem do napisania takiego artykułu, jaki finalnie powstał. Przecież jeśli my nie będziemy inwestować we własne firmy w zbrojeniówce, to nie będziemy mieć własnych firm w zbrojeniówce. Będziemy zawsze skazani na to, żeby kupować od innych. Więc nawet gdyby miało być przez chwilę trochę drożej, to jest możliwe. Nawet gdyby miało być drożej, to trzeba w końcu zacząć inwestować w nasz rodzimy biznes zbrojeniowy. Zwłaszcza jak mamy mieć w nim większościowe udziały jako państwo. No to jest zupełnie naturalne. I okazuje się, że w tym państwie ktoś jednak patrzy w przód. Ktoś wyliczył, że my rocznie produkujemy tyle tych pocisków, co się na wojnie na Ukrainie zużywa w siedem dni. Rocznie tyle produkujemy. Czyli jesteśmy gdzie? Jesteśmy w dupie. I ktoś pomyślał, że trzeba nas z tej dupy wyciągnąć i zacząć produkować amunicję. Już. To są same dobre wiadomości. Ale jeszcze lepsza jest taka, że ktoś pomyślał, że w związku z tym należy współpracować także z prywatnymi polskimi przedsiębiorcami, z polskim biznesem. Czy to coś złego? Nie. To jest bardzo dobre. Przecież my dopiero co kupiliśmy helikoptery bojowe od prywatnej amerykańskiej firmy. Dlaczego mielibyśmy nie kupować czegokolwiek od polskich prywatnych firm? Robiliśmy to w latach poprzednich i tu jest pokazane, że mamy zamiar robić to dalej. I świetnie. Idźmy dalej. Co się potem wydarzyło? Wybrane zostały firmy.
Które miałyby te potrzeby państwa polskiego w zakresie produkcji amunicji, pocisków, miałyby zaspokajać. Podsumujmy więc, w całym tym skandalu wartym czternaście miliardów złotych, czternaście miliardów złotych są takie podmioty jak Polska Grupa Zbrojeniowa, Skarb Państwa, największa w Polsce prywatna firma zbrojeniowa, która jest uznana na całym świecie, czy ekspert od produkcji przemysłowej jak Ponar Wadowice. I to jest na razie ten skandal, ale idźmy dalej. Może doszukamy się prawdziwego skandalu w tym szokującym artykule Onetu. Nie wiem, czy ktoś widzi skandal w tym, że państwowa firma zbrojeniowa dostaje kontrakt od państwa na zbrojenia. No ja przynajmniej nie widzę, zwłaszcza jak koło Polski toczy się wojna. No to chyba normalne. Skoro Polska inwestuje w jakąś fabrykę i chce, żeby ta fabryka produkowała amunicję, to normalne jest, że potem chce, żeby z tej fabryki tą amunicję kupowano. Znowu, na czym polega skandal? Ojej, ze wszystkich głupich artykułów, jakie odbiły się dużym echem w ostatnio, ostatnio w Polsce, to ten jest najgłupszy. Że ten był skrajnie szkodliwy i skrajnie niebezpieczny, skrajnie niebezpieczny z uwagi na położenie Polski i po prostu nieodpowiedzialny. I warty skomentowania. On nie powinien tak przejść bez echa. Powinniśmy widzieć, jakimi treściami jesteśmy karmieni. A jedyne, co tak naprawdę w tej całej sprawie wymaga wyjaśnienia, to jak to jest, że dziennikarz Onetu dostaje poufne dokumenty związane z obronnością kraju. I tutaj liczę na śledztwo, ale już nie Onetu, na początku sobie żartowałem, ale na śledztwo polskich służb.